Chciałbym, żebyście wyobrazili sobie taką sytuację. Wchodzicie po ciężkim dniu pracy lub szkoły do domu, jesteście mega głodni, no i zmęczeni. No i coś byście oczywiście zjedli. No i z tej sytuacji macie dwa wyjścia. Wyjście numer jeden, no to zamówienie czegoś do domu. Nie ma z tym najmniejszego problemu, spoko. Jest też opcja numer dwa, czyli robicie ten yaki udon, który zaraz Wam pokażę i pyszny obiad macie w piętnaście minut. No ale z tej opcji też macie dwa wyjścia. Wyjście numer jeden, macie wszystkie składniki w lodówce. No i spoko, nie ma najmniejszego problemu. Ale jest też opcja numer dwa, że wszystkich składników nie macie. Więc po prostu eksperymentujcie, zamieńcie to na tamto i tak dalej, wiecie. Tak jak ja dużo razy powtarzam, kuchnia to eksperymenty, więc można coś tam sobie zamieniać. Oczywiście, no nie wiem, nie zamienicie wołowiny na pomidora czy ogórka, ale rozumiecie chyba, o co mi chodzi. Także bez gadania zabieramy się do gotowania i robimy yaki udon w piętnaście minut. Tak jak mówiłem, przepis jest bardzo prosty, a samo gotowanie zajmie nam zaledwie kilka minut, dlatego zanim się za to weźmiemy, musimy sobie zrobić mise en place. Jakby ktoś nie wiedział, czym jest mise en place, no to w skrócie po prostu przygotowuje się wszystkie składniki, zanim zacznie się gotować. Zaczniemy sobie od warzyw, a dokładniej od grzybów. Grzybów shiitake. Chociaż czy grzyby to warzywa? Nie wiem, chyba tak. Oczywiście jak zawsze lista składników, proporcje i dokładny przepis będą na mojej stronie, link znajdziecie w opisie. Będzie nam potrzebne pięć sześć grzybów shiitake, możecie użyć świeżych lub suszonych. Jeśli macie suszone, to wrzućcie je do miski, zalejcie wrzątkiem i odstawcie na jakieś pięć dziesięć minut. No i tak, jeśli pamiętacie, no to ja grzybów nie lubię, ale tutaj być powinny, no i jakoś to przeżyję. Następnie kroimy sobie na kawałki ćwierć małej główki kapusty pekińskiej, pół cebuli kroimy w piórka, trzy cztery cebule dymki kroimy w takie dwa trzy centymetrowe paski i siekamy sobie drobno jakieś trzy ząbki czosnku. No a kiedy grzyby nam nasiąkną, odsączamy je na ręczniku papierowym i również kroimy w paski. Warzywa gotowe, więc bierzemy się za mięsko. Umyślnie robię to w tej kolejności, no bo wiecie, kroić warzywa po mięsie, no to tak chyba średnio. W tym celu też na swoją drewnianą deskę położyłem plastikową, no bo ją później wrzucę do zmywarki i nie ma żadnego problemu, a drewnianej no raczej nie polecam. Będzie nam potrzebne trzysta gramów wołowiny, a dokładniej polędwicy, antrykotu, rostbefu lub szpondra. Jako że przepis jest krótki, to mam nadzieję, że znajdziesz czas, żeby kliknąć suba, łapkę i dzwonek, a także napisać, jaki przepis chciałbyś zobaczyć u mnie na kanale. Ją kroimy sobie po prostu w cienkie paski. Moja była trochę gruba, więc najpierw pokroiłem ją na pół. Jeśli chcecie, to z powodzeniem możecie użyć też kurczaka, wieprzowiny lub też mięsa mielonego. Tego ostatniego oczywiście nie będzie trzeba kroić. Mięso gotowe, odkładamy je więc do miski i bierzemy się za ostatni komponent, czyli sos. W tym celu do miski wlewamy piętnaście mililitrów miodu, trzydzieści mililitrów sosu sojowego, trzydzieści mililitrów sosu ostrygowego, trzydzieści mililitrów wody. Jeśli używaliście suszonych grzybów, to woda, w której się moczyły, świetnie się sprawdzi. Do tego dziesięć mililitrów octu ryżowego, pięć mililitrów oleju sezamowego, pół łyżeczki płatków chili, może być mniej, może być więcej, w zależności od waszej tolerancji. No i opcjonalnie pół łyżeczki glutaminianu sodu. No i jeśli ktoś mi znowu napisze, że on jest szkodliwy, no to darujcie sobie, tylko pogadajcie z wujkiem Rogerem.
King of flavor.
Mieszamy to wszystko, aż składniki się połączą i nasz sos jest gotowy. No i w zasadzie to cały mise en place mamy gotowy, pozostaje nam jeszcze tylko ugotować makaron. A jaki makaron? Jako że jest to yaki udon, no to udon. Wrzucamy go sobie do wrzącej wody i gotujemy według instrukcji na opakowaniu, czyli około dwóch minut, a następnie przecedzamy na sitku pod zimną wodą. No to pora smażyć. Woka rozgrzewamy sobie na dużym ogniu, wlewamy jakieś dwie łyżki oleju i dobrze go rozprowadzamy. Wrzucamy wołowinę i smażymy ją, aż ładnie się zarumieni, około trzech do czterech minut. Jeśli nie macie woka, to spoko, możecie to robić na patelni, tylko upewnijcie się, że jest odpowiednio duża. Kiedy mięso będzie gotowe, dodajemy pół łyżeczki soli i pół łyżeczki białego pieprzu i odkładamy je do miski na potem. Woka wycieramy, ponownie wlewamy dwie łyżki oleju i wrzucamy cebulę z grzybami. Smażymy je przez dwie minuty, aż dostaną fajnego koloru. Wrzucamy kapustę, doprawiamy odrobiną soli i smażymy kolejne dwie minuty. Można trochę popodrzucać, żeby pokazać swoje skillsy.
Zjedz Snickersa.
Eat a Snickers.
Po co? Bo jak jesteś głodny, to zaczynasz strasznie gwiazdorzyć.
Because you turn into a right diva when you're hungry. Better?
Lepiej?
Ewentualnie po prostu pomieszać szpatułką. Nie chcemy, żeby z warzyw zrobiły nam się miękkie flaki, więc nie smażymy ich zbyt długo. Teraz wrzucamy czosnek, usmażone mięsko, mieszamy i smażymy jeszcze przez minutkę. Następnie dymka, ugotowany makaron i nasz sos. Mieszamy to wszystko, smażymy jeszcze przez minutę i nasz yaki udon jest prawie gotowy. Nakładamy go sobie na talerze i dekorujemy dymką, sezamem i płatkami bonito lub czym tam sobie zamarzycie. Pora próbować i przetestować moje skillsy jedzenia pałeczkami. Co ja wam mogę powiedzieć o tym daniu? Patrząc na to, że przygotowanie zajmuje piętnaście minut, no to to nie powinno być tak dobre. Jeśli ktoś mi mówi, że nie ma czasu ugotować sobie obiadu, no to sorry bardzo, ale jesteś w błędzie. No serio, to się robi piętnaście minut. A jeśli wymówką tej osoby jest to, że nie wiem, nie ma tego lub tamtego składnika, no to kurde, możesz sobie pominąć to, możesz zamiast tego użyć tamtego, wiecie, o co chodzi. Kuchnia to zabawa i eksperymenty, dlatego lećcie do kuchni i zróbcie to sobie na obiad. Z wami widzę się w kolejnym przepisie, do następnego.